Witajcie, tu Hoho w kolejnym odcinku z plutonami szkoleniowymi BEPRO. Ja dalej ze swoim kursantem Morfem siedemdziesiąt. Ja na T trzy cztery osiemdziesiąt pięć, on na rudym Z S S R. I co my tu mamy? Słuchajcie, no z siódmiu tierami przełęcz. Szybka tutaj wymiana zdań. Jakbyśmy to chcieli rozegrać. Na tej mapie przy takim setupie nic mądrzejszego niż zagranie z E trzy i potem ewentualnie reagowanie na to, co się dzieje, tutaj nie da rady. A M D mamy, ale jak widzimy, on to chyba nie za bardzo wie, co robi, a już na pewno nie będzie chyba dobrze spotował, w związku z czym stwierdziłem, że ja przejmę sobie tą rolę spotera, więc, więc ja, ja, że tak powiem, będę, będę musiał spotować. Jak widzicie, ja mam hardcapa na tym czołgu, na optyce, więc powinienem tutaj spokojnie móc coś podziałać. I słuchajcie, tak się ustawiamy, żeby nie świecić od samego początku, tylko żeby świecić końcówkę. Wtedy ich spotter nie ma szansy wyspotować nas. Tu już zaryzykowałem, musiałem strzelić, ale nie dostałem spota, czyli Bred Pantera ma kiepską załogę. Więc znowu się wychylamy i zobaczymy, co się nam tutaj powinno zaświecić. Jest T sto pięćdziesiąt. Weszła buła za darmo. Mamy i King Tigera, jeden strzał. Już mi uciekł niestety. Ok. No i Bred Pantera znowu tutaj podjeżdża. Spróbujemy ją przypolować. Ale typek się już pojawił i Skoda się pojawiła. Ja się zaświeciłem, więc zaraz będą tutaj we mnie strzelać. Uciekamy. Zmieniamy z powrotem na P P ki. Na P K byliśmy, na P C R-ach byliśmy dlatego, żeby szybciej leciały pociski. Tutaj dość daleko strzelamy, łatwo nie trafić. No i okej, popatrzmy sobie na minimapę, co się dzieje. Nasz King Tiger C spuszował, cała reszta kampi w B sześć. Po tej stronie przeciw, po drugiej, na drugiej flance King Tiger nasz i Leo sobie tam walczą. E, I nic nie puszuje nam e, mostu, którego broni Su sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery. Tutaj jeszcze popatrzymy, czy czegoś nie ma, ale jedyne rozsądne rozwiązanie przy takim setupie, przy takim układzie na, na mapie to jest po prostu wziąć i przeskoczyć przez środek i spróbować wjechać na, na tyłek temu tołatajstwu, co jest na prawej flance, a wcześniej wyłu-, wyłuszczając oczywiście, e, wysypując tam z zakameczków, tam gdzie ten I K V jest i tamtych zawodników, bo tam jest łatwiej, łatwiej strzelić. Nie trafiono w pancerz, cudownie. Ale tym razem już potrafimy, tak jest. Morfa karze, kara R N G, mówi, że mu wszystko nie dolatuje. Dobra, uciekł spod noża, K V trzy tam ciśnie, S T R V to samo, no to jedziemy.
W zasadzie tylko nie wiemy, gdzie jest W Z sto trzydzieści jeden G, reszta czołgów, no i Leo siedem. Reszta czołgów się wyświeciła już, także w zasadzie znamy ich rozmieszczenie, więc możemy sobie, że tak powiem, planować, jak jechać. Ktoś tam przykampił na górze. Nasz K W, K W trzy to pokazuje. Overspot, tak jest. Wiedziałem, że go spotnę. Mierzymy, mierzymy, mierzymy. No i niestety R N G nie pozwoliło trafić, ale może w tym momencie tak jest. Leo chyba wyraźnie chce się odwdzięczyć, ale nie. Za to I K V nam wsadził bułę. Ok, siedem do pięciu, sytuacja się tutaj wyjaśnia powolutku na mapie. S T R V tam zaświecił, to kończymy tutaj pana. No i jedziemy na tyłek. King Tiger. czterysta hapsów jest, jest na czym jeszcze ponabijać. Tak jest. Buła raz. Buła dwa. Leo widzę, że zaczął we mnie strzelać, ale musimy najpierw skończyć King, King, King Tigera. Jest. A na Leosia, który jest kompletnie kompletnie e, e, papierowy, zmieniamy na H E i zwróćcie uwagę, co się tu będzie działo. trzysta trzydzieści osiem, dziękuję. I poprawka za trzysta dwadzieścia cztery. Pięknie. A tam już na niego czeka Morf. My mamy temat załatwiony, nawracamy. Spróbujemy złapać bicie na tego T trzydzieści cztery dwa G. Pięknie mu zajechałem drogę. On się mi zaraz odwdzięczy, wjeżdżając we mnie. Proszę bardzo. <laughs> Lubimy się z Morfem.
Jak akurat ja nie zagram epickiej bitwy, to, to Morph z reguły gra po swojej stronie bardzo dobrą bitwę. No tutaj ta bitwa już jest bardzo dobra, dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt siedem <laughs> obrażeń zadanych, dwa fragi, to jest osiem tysięcy siedemset W N osiem, czyli zdążyliśmy tutaj zrobić naprawdę bardzo, bardzo ładny wynik. No ale to jeszcze nie jest ostatnie słowo. Jest i arta. Niestety mi poleciał pocisk pod nią. Tu sobie wymieniamy, wymieniamy sobie żarty z Morfem na ten temat. Dobra, zmiana na E P C R i kończymy tego King Tigera C. Pięknie. Nachytał. No i podsumowując, dwa tysiące osiemset dwadzieścia sześć obrażeń zadanych, osiemset sześćdziesiąt dziewięć z mojego spota, trzy, trzy fragi. I to nam daje, to nam daje, zresztą zobaczmy sobie na podsumowanie. No i mamy podsumowanie tej bitewki. Wpadła masterka, wpadł medal Oskina, ale najważniejsze, żebyśmy zobaczyli, co tu się podziało u nas w drużynie. Najlepszy wynik chyba z, chyba nawet z obu drużyn. No nie, King Tiger przeciwników zrobił więcej. Natomiast no, przyzwoity, przyzwoity naprawdę wynik z naszej strony jako szóstego tierze i medzie. Natomiast Morph też bardzo ładny wynik, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć na rudym, tysiąc dziewiętnaście jeden frag, czyli bardzo, bardzo fajna bitewka z naszej strony wpadła. Dobra, z naszej strony, z mojej strony to wszystko. Jeżeli się podobało, łapka w górę. Jeżeli jesteście u mnie pierwszy raz, zapraszam do subskrybowania kanału. A ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa.